Karol, Andromeda jest mistrzem pierwszej edycji Futboligi. Jakie to uczucie?
No udało się, fajnie. Cieszymy się na pewno.
Ud- Udało się to tak, wiesz, mało powiedziane.
Sezon nie był łatwy.
Naprawdę dzisiaj graliście bardzo dobrze, dobrze w piłkę.
Dzisiaj tak, ale zdarza, zdarzały się mecze takie, które po prostu lepiej zapomnieć wcześniej i, i, i wrócić do tego, co gramy.
No ale wiesz, że tak pewnie wygląda w każdych rozgrywkach, prawda? Że mistrz też ma jakieś swoje potknięcia.
No tak, tych meczy jest, jest dużo i, i w każdym meczu można, można te punkty zdobyć, ale i z najsłabszymi można stracić.
Dzisiaj trzy bramki, ale tych bramek tak, ten jeden hat-trick mógłby być przynajmniej ze dwa, co?
Mogło być, mogło być.
Ale to o czym to tak naprawdę świadczy, jeżeli chodzi o to dzisiejsze spotkanie, że nie wiem, prestiż był dzisiaj tak słaby, czy wy tak dobrze graliście?
Myślę, że ich gra w ośmiu na pewno się przyczyniła do tego, że nie mieli siły.
Mhm. Nie mieli siły po prostu w końcówce.
W drugiej połowie już widać było, że, że zostali trochę za nami.
To jeszcze oprócz mistrzostwa szkoda, że nie dołożyłeś króla strzelców, ale dzisiaj chyba ten hat-trick osłodził po prostu to, że nie udało się w tej klasyfikacji.
No na pewno sezon osłodził, ale myślę, że jakbym grał w każdym meczu, to na pewno bym miał większe szanse.
Jesteśmy tego samego zdania. Dzięki, do zobaczenia, mam nadzieję, w przyszłym sezonie.
Dzięki wielkie. Dzięki.